Szukaj. Tu zobacz, tu zobacz, tu. Tu zobacz. Tu. Alarm?
Tak.
Brawo. No, nie wiesz, jak się wydostać. Zobacz tu, tu, tu. Szukaj. Szukaj. Tu zobacz. Joliś, tu. Jolly, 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 tu. Tu. Jolly, tu. Jolly, tu. Jola, tu. Jolly, Jolly, Jolly. Tu, tu zobacz. Jola, Jolly. Tu zobacz, tu zobacz. Jolly. Tu, tu. Alarm?
Tak.
Brawo. Dalej. Tu jeszcze zobacz. Jolly, Jolly. Tu zobacz. Pokaż. Alarm.
Tak.
Brawo.
Pięknie.